Pani, proszę pani, a czy ta...
Tarcza strzelnicza.
A ja bym chciał mieć takie szczęście, żeby sobie kupił trzy zestawy Lego naraz.
Aha.
A czy ten korzeń też się rozłoży?
Też się rozłoży, ale może to trwać nawet sto lat.
A dlaczego to jest bardzo długo?
No, bo drewno się bardzo, bardzo powolutku rozkłada i trwa to bardzo długo.
Drzewa bardzo wolno. I że rośliny też się bardzo długo rozkładają. I dlaczego, e, i dlaczego idziemy, e, proszę pani, proszę, proszę pani.
Bo jesteśmy w górach. No, korzeń wyszedł.
A tutaj
O, patrzcie.
Tak.
Tak, da się. I jak tam było w drzewie?
Nie chcę iść, bo Widziałam zdjęcie.
No, tak się
A tam ja był.
A witaj.
Witaj.
Tak.
No jesteście o takiej porze po prostu, że yy, w niedzielę yy, nie każdy dzień jest na bacówce, wiecie, yy, fajny i taki są. Yy, nie zawsze słonko świeci, także yy, nie dziwcie się, że różne, różne są te nastroje, różne są tego. Ja akurat jest po weselu, także taki jestem trochę. Yy, I wczoraj my też nie przespane całą noc, bo wilk atakował, także, także, yy, także jest yy, no ciężko, bo, bo znaczy ciężko pod tym względem, że trudno się wyspać. Mimo cię bacówka funkcjonuje tu pięć miesięcy od maja do października. No i dzień wygląda tak, że rano się staje o czwartej, idzie się doić, robi sery, oscypki. Eee, przerwa jest na kawę, na jedzenie, zaś się idzie doić, przychodzą owce i zaś się sery robi, także do wieczora schodzi, idzie się przemyje, idzie spać. To jest pięć miesięcy dzień na dzień. Yy, no żeby wytrzymać tu, no to trzeba albo lubić, albo, albo mieć hopla takiego, że odłączenie od świata i rzeczywistości, że, że po prostu się wytrzymuje.
No to dobra, ostatni łyk.
Dawno gadali, że ten co poszedł, Juhas poszedł na, do wojska, no to wojsko to było pikuś, odpoczynek. Yy, bo tutaj, żeby tu wytrzymać, był nie jeden, tutaj już przesłał przez, przeze mnie, przeszło pięćdziesiąt osób, które no, nie wytrzymały tam, nie? Także, także tu, żeby wytrzymać na, w górach, to no trzeba mieć, tak jak mówię, hopla albo, albo jakiś tam, lubić to strasznie, żeby to wytrzymać wszystko.
Eee, powiem wam taką rzecz, że może tutaj o, o, o tym miejscu. Tu jest, w Jamnym jesteście, nie wiem, czy w historię wchodziliście Jamnego, ale, ale myślę, że tu warto nadmienić, że Jamne jest bardzo, bardzo takim miejscem cennym historycznie, bo związane jest z drugą wojną światową silnie. Eee, podczas drugiej wojny światowej tu była kolebka partyzantów tutaj Jamne, te potoki, to widzicie te, nie ma pewnych budynków, ale tutaj było, tu był, tu była siedziba taka jedna z głównych.
Nożyk?
Tu na skałce w osiedlu najwyżej położonym, jedno z najwyżej położonych w Gorcach.
Opinel.
Tu jesteśmy na osiemset siedemdziesiąt metrach, tutaj co siedzicie na ławkach.
Możesz się oprzeć też albo tu.
Skałka jest już <coughs> dziewięćset tysiąc metrów. Podczas drugiej wojny światowej było zaprzysiężenie pierwszego pułku strzelców podhalańskich na Podhalu, tutaj na skałce. W czterdziestym trzecim roku zaprzysiężali tutaj partyzanci z całego Podhala, no i z reszty zbierających. Cztery bataliony. Czwarty batalion pod dowództwem Juliana Zapały, Lamparta został tutaj, było dowództwo, jest do dzisiaj tam domek, dom, gdzie tam była główna siedziba czwartego batalionu. Tutaj była w czterdziestym czwartym wielka bitwa, jedna z największych bitew na Podhalu, czterdziestu partyzantów przeciwko osiemset Niemców. Tutaj toczyli na tej górze Stusów. Zginęło, zginęło rannych, zginęło dwóch partyzantów. Jeden jest pochowany tam na górze, drugi no, nieznane, czy wzięte, nie, historia nie, nie wskazała na to. I świadkowie, czy był wzięty, czy jest drugi jest grób też nieznanego, prawdopodobnie tam jest pochowany. Bronili się tutaj dwa dni. Niemcy były zaś.
No dobra, jeszcze raz.
Mm.
Oszukiwujcie, bo zaraz nie będę z wami gadał, tylko...
To nie tak, Marcel, miałeś inaczej <laughs> powiedzieć. Pyszne, zdrowe,
Ale w ogóle em,
Z alkoholem.
<laughs> smaczne.
dać komuś walkie-talkie.
Wy musicie siebie oddalić.
Bardzo, bardzo kozłowe.
Chyba owcze.
Ale to wasze walkie-talkie wezmę komuś dam.
O smaku. Ale przecież wy się słyszycie bez walkie-talkie.
Nie wiem.
To musicie odejść od siebie.
Nie, ja nie słyszę.
To ja to
Tak.